Cześć, witajcie z tej strony Jacob, witam was w kolejnym odcinku NBA na moim kanale Słuchajcie, mamy challenge, mamy challenge i teraz muszę to dobrze przeczytać, bo ostatnio się pomyliłem I tutaj e, Dirk Nowicki pisze, że daje mi poprzeczkę 5 asyst, że, że nie rzucę 5 asyst, znaczy nie podam pięć razy I ja to tak czytam, że on mi na to nie pozwoli, więc mam nadzieję, że wszystko dobrze zrozumiałem Słuchajcie, zobaczmy ile mam punktów, 3000 400 No dobra, to by się nawet zgadzało. Ja bym jeszcze poprawił jedną umiejętność moją. Która jest bodajże gdzieś tutaj, offensive? Defensive, offensive. Chodzi o to, że często jest tak, że przejmę piłkę, ale nie uda mi się jej, nie uda mi się jej jakby chwycić. Bo załóżmy, zostanę w animacji albo coś takiego tutaj. Konsistencji, możemy to poprawić troszkę? Hmm, to dzięki temu konsistencji, dzięki temu e, to jest jakby ciągłość w tym, co robimy. Jeżeli mamy dobrą pasę rzucania punktów, to zostajemy w tej pasie. Jakieś mamy tam dodatkowe punkty. Jeżeli nie, to e, jeżeli mamy złą pasę, to po, łatwiej nam ją jest przerwać. E, verticala już wcześniej zrobiliśmy i powiem, że przydało się to, bo często często blokowałem o wiele częściej niż, niż zawsze. Quickness to mnie strasznie boli. Dobra, może lekko bloki byśmy poprawili, co? A poprawmy troszkę blok, bo strasznie mi dużo mówicie, że nie mam co prawda poprzedniego odcinka, bo nagrywam to teraz troszkę na zapas, no ale zawsze mi mówicie, że w obronie ciężko mi. Co? Maksymalnie 55? Czy ja to dobrze widzę? Czy mi się wydaje po prostu? A, czyli ja już mam wymaksowany blok. No dobra, no to jeszcze Steel zrobimy, albo nie, no już kupią mi w to troszkę inwestować. Danki na maxa, No a co? Aha, nie mogę. No to prawie, no to plus jeden na razie, żebyśmy mieli 90 tanków, A co? Możemy, może teraz będziemy mogli sobie ten posteraj skupić. Chwilę, już zaczynamy grę. Chwileczkę jeszcze, dajcie mi sekundę, dajcie mi sekundę. To niestety długo, strasznie zapisuję, bo to idzie prosto na serwery 2K, co też jest nawet spoko, bo potem możemy z każdego. Proszę z każdego miejsca to jakoś przywołać. No i aha, 5000, no to już widzę, że highlight film i sprite posterizer, chyba że sprite posterizer. Co mi się tutaj najmniej przydaje? Dedaj, ostatnio nie używałem dużo. Catch and shoot, shoot creator. Dobra, na razie, na razie odpuszczę, zagrajmy mecz. O, co się dzieje? You are the man. Nie pomagasz mi, stary, bo ja muszę wybrać między tobą a tym gościem. No i nie jestem pewny, powiem szczerze, że, że e, oglądając inne kariery, większość wybrała tego gościa e, drugiego. Ja nie chcę, może do końca, patrzeć na to, ale no jednak zrozumcie mnie. Widziałem, jak on się zachowuje wobec nas i ma na nas totalnie wyrąbane. Coś tam niby załatwia, no ale ma wyrąbane jednak. The NBA on 2K Sports. Hello, everyone. Great to have you with us. This is Kevin Harlan with Clark Kellogg and Steve Kerr. A quick check now for starting five for both teams. The guys taking a look at Corey Brewer. What will we see from him, you think, today? You know, he's kind of a slippery defender. I think that's the best way to, to describe him. He's a, a guy who has a knack to stay in front of the ball handler. He avoids picks. And it's not just strength, it's sort of savvy and guile. He just finds a way to get it done he also loves to jump into the passing lanes and pick you off. he likes to shoot the gap. Backfires on occasion, but like a great base runner, he seems to pick his spots pretty well. Last outing for Minnesota, the loss to Sacramento. And Kevin, they were able to keep that game relatively close, but you could tell things were not clicking for them. Yeah, I agree with you, Steve. I mean, it could have been worse, though. I mean, they didn't look fresh at any point. No, dobra. No, to zaczynamy. Zobaczmy, co dzisiaj się wydarzy. O.

ooo, wpadło. No proszę. No i wychodzimy na prowadzenie. No i mamy punkciki w ostatniej chwili. No rzucaj, rzucę. Powodzenie, no i nie dorzucił. Badinger. Pięknie pasto, assist Badinger, proszę. Oczywiście, że nie trafię, że ja rzucam, prawda? No dobra połowa za nami. No nie gram Mam dobrą ocenę w sumie nie popełniam błędów, naprawdę dobrze podaję piłki, ale nie rzucam punktów ani nie asystuję na razie w ogóle. Muszę to zmienić, bo mam to wyzwanie 5 asyst, a na razie no nie idzie mi to, bo po prostu jak zawsze podam, to albo ktoś odda piłkę bezsensownie, albo nie chce rzucić, więc mam nadzieję, że teraz się to zmieni. Jej mamy asystę, tak jak powiedziałem. Well, Uuu, really pięknie, dużo czasu i mamy asystę na naszym koncie i trójkę co jest ważniejsze. Martin. Oooo, trafia. Piękna asysta. No ale te rzuty Martina są dzisiaj niesamowite. 4 na 5 trójek rzucił. Brewer. Oooo, 4 asysty padły po rzutach e, za 3. No niesamowite.

Dallas has gone 6 of 10 from three point range, up over 50%. charging foul. Second Oh. I Set Third and fourth throw shots the game right here. First one This is a positive transform, especially here in the second half. Oj, oj, o wyszło, a myślałem, że się nie da. Oj, no. jaj, ja, ja, ja. nie trafiamy, no ale dobra, wygrywamy dwoma punktami, zobaczymy, co będzie dalej. Asystę gry też przydał. continues to be an exciting neck-and-neck neck game. And game. And have form. have got a, a of go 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 the game coming on some very clever no, Here's so you know, Magician. You Back to Rubio. Timberwolves passing it around. No, i punkty po raz kolejny trzeba zdobywać teraz, żeby poprawić sobie troszkę celność strzału. Pekowicz. Aaa, jest asysta. Gruer. Uuu, super, na to ma. <grywka> Widziałem go.

No, I'm 4 sure 6 of 10 from 3 point range up over 50% Ellis tries it up. Marion outside. Here's Harris. No, yes. yes. Five! within 2 points. Beautiful finger roll to cap head drive off. <laughs> I, now I now finish with some flair and flavor gap. Bruer trafisz. Nie, co ja zrobiłem? Czemu on to... Tak, dobra, to była moja wina, mogłem mu nie podawać. O! O! Ho -ho -ho! Nie dojrze, przejęliśmy piłkę. To jeszcze nas faulował. No i teraz. Teraz, panowie. No, i jestem faulowany. O nie, muszę przejść nie, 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 o nie, Fuck. Ja co ja zrobiłem? Mogłem zakończyć tą praktycznie grę. Uh, patient offense. Teraz już musimy.

Dobra Nie, nie wierzę, nie, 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 nie Po prostu to jest jakaś kpina Po prostu nie wierzę, co tu się wydarzyło w tym meczu ten ostatnie podanie Martina co on zrobił? O matko, przy... Mavericksy po prostu sobie przy... No. Jak? Co jeszcze tu mam zrobić? Dobry występ, A plus ocena, czyli wszystkie moje podania praktycznie trafiałem. Oczywiście dynamiczne celnie zaliczone, bo bezsensowne były, ale... Ja. Yeah. Let them down. Are you serious, man? It's a game, man. Sure I happen to be the one tonight to take the last shot, but it could have been any one of these guys. We all know that no one's gonna make every shot they take. You can't hold it against someone for missing a tough shot like that. I wouldn't do it to one of my teammates, and I know they wouldn't do it to me either. Weak question, bro. Let's move on. No i proste. Look. Man, uh, something I need to talk to you about. You mean my new rival? You know about him? Of course I know about him, man. I'm your agent. I know a lot about what's going on in your world, even if we don't talk about it. Look, I'm sorry. I wanted to talk to you about it sooner. It's just, you know, he's been promising me the world to tell you the truth. He hasn't really had the nicest things to say about you either. Yeah, that doesn't surprise me. I mean, he's got a bit of a reputation, you know? Yeah, I mean, seems kind of well deserved though maybe but he'd tell you about the 25% cut that he makes off your deals i mean i only take 10 nah he didn't tell me about that did he tell you about the 14 other guys he represents i mean you can only split your energy in so many ways man i mean i know he's got an agency and all but those guys are being pulled all over the place all the time <sighs> yeah we didn't really talk about that either truthfully man look, look look i'm not trying to tell you what to do all right of course he's got connections that i don't have but his reputation isn't the best, from what I heard. And back when we agreed to do this way back when, man, we said it was gonna be all about you. You're my only client, and therefore my only focus. Now I know I got a lot to learn, man, but I'm picking up things fast, all right. And I feel like I'm doing a good job for you so far. Yo, I'm not trying to tell you you're not working hard, doing your job or anything, man. I, I just want to be straightforward about you with this, you know? No, I know, I know. And I just want you to know where I stand, man. I mean. I'm your agent but I'm still your friend, man. You know? Yeah. I mean, I'm always going to look out for your best interests, no matter what. No shady business dealings for me at all. I'm everything that I do is going to be on the up and up no matter what. Hey, look, I, I really appreciate that. I do. Good. I mean, do you really think that he'd be willing to just whoop you down in some NBA 2K? <laughs> now that I definitely cannot imagine. <laughs> <laughs> Come on, man. No dobra, wiecie co? Chyba jestem przekonany co do tego, z kim zostanę. Jednak ten mój kumpel to jest spokoziomek, i po prostu to jest gra. Zobaczymy, jak to wszystko się rozwinie. Dzisiejszy mecz, ja wydaje mi się, nie rzuciłem dużo punktów. Nie wiem, jak to. E, jak opisać dzisiejszy mecz, bo miałem w sumie ocenę najlepszą, jaką się da. Co oznacza, że musiałem podawać, nie myliłem się. Robiłem wszystko, co mogłem, naprawdę. Tylko ten ostatni rzut mi nie wyszedł. No a jednak przegraliśmy. Po raz kolejny. No nie wiem. Dzięki Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się i do usłyszenia kolejnym razem w NBA. 2K14.